Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w dzisiejszym pięciominutowym treningu nóg. Dzisiaj zrobimy sobie, słuchajcie, nogi, ponieważ nie możemy ich zaniedbywać w kontekście całego naszego full body workout treningu. Tak więc lecimy. I słuchajcie, zrobimy sobie dzisiaj taki wstęp na schodach, więc wystarczy kawałek schodach w domu i robimy sobie takie spięcia, takie półprzysiady, wstając do góry dziesięć razy. I bardzo ważne, żeby wychodzić z biodra, pochylony tułów i praca tutaj hip hinge. Hop, napięty poślad i na dół. Lecimy sobie kontrolowanie do góry. Hop. Skupiamy się mocno na tym, żeby poczuć pośladek, żeby rzepka patrzyła nam na drugi palec stopy, stopa aktywna, nic się tu nie zapada. I bardzo ważne, żeby nie iść tak wyprostowanym, tylko właśnie pochylonym i nie faworyzować tutaj też mocno też czwóry, żeby to wszystko fajnie współgrało. Jeszcze jeden raz. Cyk. I od razu, słuchajcie, sobie lecimy dalej. Cyk. Hop. Praca ramion, wyprost. Cyk. Praca ramion, wyprost. Hop, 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 hop. Lewa, prawa, kontralateralnie, cały czas pracujemy. Na przemian stronnie, hop. Można też z takim delikatnym spięciem na palce, na, na łydki, na łydę, żeby poszło. Hop. I jeszcze ostatni raz. Cyk. I zamieniamy sobie, słuchajcie, nogę. Pokażę Wam teraz, jak to przod-, przodem wygląda. Lecimy sobie teraz na drugą nogę i powoli do góry. Wyprost. Ja się na przykład tak trzymam tutaj za plecy oraz za brzuch, żeby czuć, że tu jest kontrola i żeby żaden, żeby ani plecy, ani brzuch nie wyprzedzał drugiego, żeby nie robić jakiegoś przodopochylenia czy tyłopochylenia na siłę, tylko żeby ten kosz żebrowy był w jednej linii cały czas. No i wtedy ten cylinder brzuszny pracuje optymalnie. Rzepka nam patrzy na stopę, stopa aktywna. Cyk, hop, hop, jeszcze raz. Wyprost, powoli na dół i robimy sobie to samo. Cyk, cyk, hop, cyk. Cztery, mamy pięć, sześć, siedem, osiem, hop, dziewięć, dziesięć. Ok, super, mamy to. Teraz słuchajcie, lecimy sobie Cossack squaty, po pięć na nogę, stajemy trochę szerzej. Lecimy sobie na prawą nogę, hop, przytrzymujemy do góry, wyprost. Druga strona, nie robimy czegoś takiego, hop.
I aktywnie lecimy z biodra. Tutaj wyprostowane kolano, mobilizujemy nasze przywodziciele, biodro, otwieramy staw biodrowy fajnie. Cyk, jeszcze po dwa razy. Fajnie, jeszcze. Tutaj rzepka patrzy nam na stopę. Jeszcze na drugą stronę. Fajnie. I od razu, słuchajcie, stajemy sobie takim szerszym przysiadem, takim sumo troszkę. Rzepki mocno na zewnątrz i trzymamy sobie dwadzieścia trzydzieści sekund około. Mocno biodro do tyłu. Plecy proste. Nie zagarbiamy tam nigdzie i oddychamy cały czas. Kontrolujemy stopa aktywnie tutaj rozcięgno podeszwowe. Robimy taki manewr, jakbyśmy chcieli podciągnąć trochę tak palce do siebie. Tylko nie palce, tylko właśnie pierwszą głową oraz piątą głową kości śródstopia. Trzymamy sobie ładnie. Hop, jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Super. Możecie szybki łyczek wody wziąć. I ostatnie ćwiczenie, jakie tutaj robimy, to będzie nasze kopenhaskie trzymanie na przywodziciele. Dajemy sobie tak nogę. Hop. Pozycja jak do, do planku bokiem. Zapieramy się i trzymamy sobie, słuchajcie, piętnaście dwadzieścia sekund na stronę. Noga przy nodze, nie tak, tylko właśnie tak, to nam bardziej zaangażuje przywodziciele. Skupiamy się na tej strukturze, na skosach. Nie zapadamy się na barku. Otwieramy klatę, trzymamy, trzymamy, trzymamy. Jeszcze chwila. Nie jest to proste ćwiczenie. Jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Elegancko. Druga strona. Hop. Oddychamy sobie spokojnie. Zmieniamy nogę, kładziemy. Ok. I mocno się wypychamy na barku i trzymamy. I trzymamy sobie pięknie do góry. Pośladek aktywny. Nie załamujemy się w biodrach. Jeszcze dziesięć sekund. Powolutku do przodu. I jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I super. I słuchajcie, moi drodzy, mamy to. Jeśli jest Ci za mało, możesz sobie ten trening zrobić jeszcze drugi raz pod rząd albo trzeci raz pod rząd, jak czujesz niedosyt. Wracaj do tego treningu tak często, jak tylko będziesz chciał. W końcu jest to darmowe, jest dla Ciebie, ale w zamian za to fajnie, abyś też zostawił suba, polecił nas znajomym, udostępnił. Wbijaj też na naszą stronę movely kropka p l, tam znajdziesz mnóstwo fajnych, ciekawych szkoleń, co by się ciągle rozwijać teoretycznie i praktycznie. Widzimy się w kolejnych odcinkach i treningach. Pozdrawiam, cześć!